Na bazie takiego przekonania zaczynamy się też jakoś zachowywać w naszych następnych nowych relacjach i rzeczywiście zbieramy potem do tego naszego koszyczka doświadczeń dowody potwierdzające to, że rzeczywiście na przykład jestem trudna w relacjach, jestem nie do wytrzymania. No ale teraz, no to właśnie, właśnie o to Cię proszę, żebyś przeprowadził sobie trochę taką poznawczą analizę, żeby sobie rozważyć, tak wyskalować po pierwsze, wyskalować, na ile ja w to wierzę od jeden do dziesięciu, jeśli nie dziesięć, to dlaczego nie dziesięć, jakie mam wyjątki, które nie potwierdzają mi tego przekonania tak naprawdę. Potem myślisz, gdzie ja się tego tak naprawdę nauczyłam, kto mnie tego nauczył, na bazie jakiej niezaspokojonej potrzebie, potrzebie to przekonanie we mnie wyrosło, jak się później dalej kształtowało. Idealnie by było, żebyś spotkał się i zobaczył jeszcze kawałek swojego małego dziecka, które kiedyś, można powiedzieć, dostało tego gorącego kartofla, którego przerzucił mu rodzic, który sam się nie, nie był w stanie zająć tym przekonaniem. No i na koniec zacząć sobie myśleć troszkę inaczej. Jakby to było myśleć o sobie inaczej? Jakby pomyślał o mnie ktoś, kto mnie bardzo kocha? Jakby pomyślał ktoś, kto mi bardzo dobrze życzy? Jakby chciał ukształtować moje myślenie? Żebyś mógł wyobrazić sobie na przykład taką najbardziej współczującą osobę na świecie. Może to będzie twój terapeuta, może to będzie twój dziadek, może ktoś, no może nawet dzisiaj już ty sam. Ktoś, kto naprawdę chce, żebyś miał taki sposób myślenia o sobie, że to się w głowie nie będzie mieścić, że będziesz mógł od tego góry przenosić. Uwaga, też nie chodzi o jakiś hura optymizm czy jakieś narcystyczne pompowanie sobie przekonań, które zupełnie nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Ale tak, jakby jak już masz powiedzmy przeprowadzoną tą, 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 tą analizę, to, to teraz trochę zmiany, czyli jak mogłaby pomyśleć o mnie w tym kontekście osoba, która naprawdę mnie kocha, która na przykład widziała całe moje życie i która we mnie wierzy i która chce mi trochę dmuchnąć w skrzydła.